Posłuchaj, zanim zaczniesz bawić się razem ze swoimi dziećmi podczas Halloween. Spotkanie z byłym szatanistą Johnem Ramirez.
Tell us a little bit about where you were in relation to Satanism and worshiping the devil.
Opowiedz nam trochę twojej relacji z satanizmem i czczeniem szatana. To jakieś 25 lat.
Well, 25 years, 8 years old, boy, little boy, 8 years old, demon church, learning, being trained by high rank devil worshippers, warlock, and spiritual witches, training me to know how to take over territories, demonic contracts and different demon, territory demons, principalities, first, second heaven.
Jako ośmioletni chłopiec byłem w demonicznym kościele trenowany przez wysokich rangą czcicieli Warlock oraz spirytualne wiedźmy i nauczyli mnie, jak przejąć pewne terytoria, jak używać różne rodzaje demonów i wiele innych tajemnych ćwiczeń aż do roku 35, kiedy sprzedałem swoją duszę.
I was being trained all the way to the age of 35, sold my soul to the devil, got married on Halloween, had a demonic wedding Halloween.
Ożeniłem się w dzień Halloween. Było to demoniczne wesele.
I baptized my daughter to the dark side at age 11.
Ochrzciłem swoją córkę dla ciemnej strony. Tak wyglądało całe moje życie.
So that was my whole entire life. I mean, I breathed, ate, and slept witchcraft.
Ja oddychałem tym i spałem w tej czci diabła.
Astral projecting. I would astral project over region, leave my body, astral project, curse the region, because if I can curse the region, I can capture the people.
Dokonywałem w pewnym rodzaju jakichś przekleństw regionalnych, bo jeśli dokonywałem te rzeczy, mogłem również zyskać ludzi.
Knowing what you came from and what you used to be, you're pretty discouraged if you see Christians celebrating Halloween.
Znając to wszystko, w czym byłeś, jak ciężko dla ciebie przyjąć te wszystkie uczestniczenie chrześcijan w
Why?
Yeah, I don't know how you can cheat on God.
Halloween. Ja nie rozumiem, jak można zdradzać Boga, jak można zdradzać Pana.
I don't know how you can cheat on God, Jesus Christ, because I don't see Satanists coming on Good Friday and coming and hanging out with us, right?
Bo ja nie widzę szatanistów wychodzących w Wielki Piątek, modlących się z nami.
You know, I got married on Halloween, I had a demonic wedding.
Miałem wesele w Halloween. Dlaczego chcecie włączyć swoje rodziny, swoje dzieci, twój cel i przeznaczenie?
Why would you put your kids, your family, why would you put your purpose, your destiny?
Czemu poświęciłbyś to wieczności na ołtarzu diabła?
Why would you put your whole eternity in a demonic altar?
Ale ludzie mówią, że jest to świetny czas, przebieranie się w kostiumy
But people say it's just fun, candy, kids are having costumes on.
Well,
What you said is much more.
i wiele innych. To, co widzisz, to nie wszystko.
candy, you know, I never said this before, but these candy, people from different walks of life pray over these candies.
Nie mówiłem nigdy tego wcześniej, ale muszę powiedzieć to, że są dokonywane pewne modły nad tymi, dokonywane pewne czary.
Witchcraft. They pray over the candy.
Nie możesz rozróżnić pośród tych wszystkich ludzi, kto jest czarownikiem, ok?
You knock on people's door. You don't know if the person that you knock on door, she's a witch. Okay? You don't know if she's a witch, she's doing Wicca, she's practicing New Age, and you knock on the door and you coming in legal rights of this witch or this warlock or this person's practicing this stuff, giving you this kind of candy.
Czy jest czarownikiem Wicca, czy praktykują New Age. Nie jesteś w stanie, chodząc od drzwi do drzwi, kto daje twoim dzieciom te cukierki. Potem przynosisz te cukierki i wprowadzasz je do swego ciała.
Now you're taking that stuff home, you're putting that stuff into your body. Right? And on top of that, and so why would you bring that kind of curse into your house and curse your family for 3 to 4 generations?
Dlaczego chcesz sprowadzić przekleństwo na twój dom, przekląć swoją rodzinę aż do czwartego pokolenia?
So when your kids is 5 and you think it's cool, you dress them up.
Jeżeli twoje dziecko ma 5 lat, kiedy ubierzesz je w kostium tego kogoś, jest to pewna taktyka Adama i Ewy, będąc prawdziwym odbiciem Boga.
Once you put a costume on someone, see, the trick of Adam and Eve in the Garden of Eden, they were made in the image of God. They were made in God's perfect image, right?
Diabeł ich zwiódł grzechem, zmieniając tożsamość.
The devil tricked them with sin and changed their identity. Once you put the costume on the kid, I don't care if you dress them up as Noah, I don't care if you dress them up as Abraham.
W obojętnie co ubierzesz dziecko, może być to Noe, jako Abraham, kiedy włożysz ten strój na Halloween, całym źródłem i początkiem jest zamiana tożsamości, że cel, którego przeznaczenie zostało anulowane, no chyba że się jego wyrzekniesz i wrócisz z powrotem.
Once you put this costume on Halloween, the birthright of Halloween, you're changing your kid's identity. The purpose of the destiny has been canceled. Unless you renounce it and bring it back. That is the trick of the devil.